<laughs> Zapomniałem, że nie mogę się nawet podrapać po jajcach. Inna sprawa, że od czasu, kiedy umarłem, jaja w zasadzie mnie nie swędzą.
Zastałem właścicieli?
Raczej właściciela. Ale tak, zastaliście. Wielce szanowny Horst Borsodi jest w środku.
Mam do niego sprawę.
Zgodnie z rozporządzeniem siedemdziesiąt sześć łamane na C W łamane na X, wstęp mają tylko osoby zaproszone imiennym pismem do udziału w aukcji.
Jestem pewien, że jakoś się dogadamy.
Wątpię. Zgodnie z rozporządzeniem siedemdziesiąt sześć łamane na C W łamane na X, starszy szeregowy Wacław ma w dupie kij od szczotki.
Wajt! Alk il egalit!
Elkal! Inkal Arikel, Urkengwend Auviter, In Shaval Kolayat.
Co się stało? Co on powiedział?
Żebyś siedział cicho i że za dwa tygodnie będziesz wisiał. A potem dodał coś w stylu: zobaczymy, komu wtedy będzie do śmiechu.
Dlaczego? Co powiedziałem?
Że chcesz kapelusz jego ciotki, mniej więcej.
Ech, jak romantycznie.
Spierdalaj.
Matko, niedźwiedź!
Niedźwiedź, niedźwiedź, chuj nie niedźwiedź. Chowaj się, ślepy durniu.
Ratuj mnie!
Geralt, myślałeś o kupnie domu? Mogę ci załatwić atrakcyjny kredyt.
Żaden kredyt nie jest atrakcyjny, Wime.
Nawet w markach kowirskich?
Nawet w koronkach mariborskich. Bywaj, Kasimir. I oby Eufemia do ciebie wróciła.
A, pies ją jebał! Mam tyle złota, że miłość mi do szczęścia niepotrzebna.